Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Z budynku Szkoły Podstawowej nr 9 w katowickich Panewnikach ruszyli uczestnicy pierwszego z cyklu biegów na orientację Katowice wieczorową porą. W ten sposób rozpoczęła się już dziewiąta edycja serii zawodów polegających na odnajdywaniu specjalnych punktów w różnych dzielnicach miasta.
Dziewiąty sezon, dziewiąty, czyli ósmy rok, walczymy już wieczorami w Katowicach, zaczynamy w październiku, kończymy w styczniu. 4 miesiące, 4 różne dzielnice Katowic, zawsze po zmroku, zawsze z ćwierć tysiąca osób, dzisiaj ponad 250 osób zapisanych. No i tutaj można zobaczyć, ile osób startuje dzisiaj. Najmłodszy zawodnik lat około 3, najstarszy taki pan Roman, chyba lat powyżej 80, także przekrój no, maksymalnie jaki taki może być chyba na imprezie sportowej. No i dzisiaj panewniki.
Następny bieg na orientację organizowany w ramach cyklu Katowice wieczorową porą odbędzie się w listopadzie. Ogłoszono wyniki konkursu na koncepcję architektoniczno-urbanistyczną osiedla zrównoważonego katowickiego TBS-u, które ma powstać przy ulicy Kosmicznej w Giszowcu. Pierwszą nagrodę otrzymała pracownia K3X More, której właścicielki Kinga Bączyk i Magdalena Orzeł-Rurańska pochodzą z Katowic. Planowana inwestycja będzie składała się z zespołu czteropiętrowych budynków. W ramach osiedla powstanie 110 lokali od jednopokojowych kawalerek do czteropokojowych mieszkań przeznaczonych dla rodzin. Wszystkie mieszkania będą posiadały komórki lokatorskie, balkony, tarasy lub ogródki. Na osiedlu na jedno mieszkanie będzie przypadało przynajmniej 1,5 miejsca parkingowego, ale większość z nich znajdzie się w garażach podziemnych. Realizacja osiedla jest zaplanowana na lata 2023-2024. W pierwszym roku zostaną wykonane prace projektowe i formalne, po których ruszy budowa. Trwa akcja promocyjna nowej edycji miejskiej gry Monopoly Katowice. Nowa planszówka cieszy się ogromnym zainteresowaniem mieszkańców i nie tylko. W miniony weekend goście Galerii Katowickiej mogli wygrać limitowany egzemplarz.
Galeria Katowicka obok wielu wspaniałych obiektów z Katowic znalazła się na planszy katowickiej edycji gry Monopoly i wspólnie świętujemy ten fakt. Zapraszamy do gry na planszy Monopoly i możemy tutaj wygrać te unikalne egzemplarze edycji katowickiej i faktycznie opłaca się stawać na polu Galerii Katowickiej, kupić to miejsce, można zrobić na tym złoty interes.
Monopoly edycja Katowice jest dostępna we wszystkich sieciach sprzedaży w sklepach stacjonarnych, a także w sprzedaży internetowej.
Wykonano już 75% wszystkich prac na budowanym węźle drogi krajowej nr 86 i drogi krajowej nr 81 w Katowicach. W ramach inwestycji powstaje 6 nowych wiaduktów, 2 podziemne przejścia dla pieszych oraz 9 bezkolizyjnych łącznic. Piątą z łącznic kierowcy pojadą już w listopadzie. Trwa również przebudowa skrzyżowania ulic Kolistej, Karolinki i 73 Pułku Piechoty. Oprócz nowego układu drogowego prace obejmują przebudowę wszystkich sieci gazowej, wodociągowej, ciepłowniczej, a także linie wysokiego napięcia. Wszystkie prace na węźle dk86, dk81 zakończą się do połowy przyszłego roku. Koszt inwestycji to około 308 milionów złotych, z czego 244 milionów dofinansowania uzyskano w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.